Radzicka, jedynka Limaro Kórnik. Natalka, Natalka, czekamy tutaj na ciebie. Natalka, kolejne sukcesy przed tobą, jeszcze wielkie. Numer 2, Monika Graczewska, UKK Prostki Ełk. Monika Graczewska i szanowni państwo, numer 1 dzisiaj Natalia Nowotarska, Cartusia Kartuzy. I szanowni państwo, za chwilę koszulkę mistrzowską wręczy Krzysztof Goldwiej, członek zarządu Polskiego Związku Kolarskiego, a medale za chwilę dla juniorki młodszej będziemy wręczać. Miejsce trzecie, panie pośle, proszę uprzejmie. Piękne medale. Miejsce trzecie. Koszulka mistrzowska z głównym sponsorem Polskiego Związku CCC, firmą CCC, wędruje do Natalii. Drugie miejsce, panie pośle, bardzo proszę. Krzysiu, jeszcze medal najważniejszy. Dla jedynki. Jeszcze kwiaty dla dziewczyn z rąk Krzysia Florczuka. Bardzo proszę. No i jeszcze oczywiście specjalne reklamówki, panie pośle. Rozdajemy tym młodym dziewczynom, które dzisiaj wykazały wielki hart ducha i pokazały, jak walczyć trzeba, jeśli chodzi o przełaje, jeśli chodzi o wyścigi. Stańmy z boku przy tych pięknych dziewczynach. Dziewczyny, stańcie na jednym podium. Stańcie wspólnie razem, bo jeszcze mamy zegarki. Jeszcze mamy, to jest pierwsze miejsce, panie pośle, jeszcze. Tutaj zegarek specjalny. Jeszcze mamy miejsce drugie, panie pośle. Przekazujemy teraz tym młodym dziewczynom. Krzysiu, bardzo proszę. Drugie miejsce. I proszę państwa, kolejny specjalny zegarek wędruje jeszcze na miejsce trzecie dla Natalii. No i szanowni państwo, czekamy na to, na co czeka się cały rok. Najważniejsze fanfary w roku 2012. Juniorka młodsza Cartusia Kartuzy, numer 1 dzisiaj w Ełku. Szanowni Państwo, dziękuję uprzejmie juniorkom młodszym i